Siemaneczko, z tej strony PirabitPL. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w World of Tanks. Wielu ludzi mi się pytało, dlaczego nazywam się Pirabit, trochę obciachowa ksywka, ale przyznam się szczerze, że tą ksywkę wymyśliłem razem z kolegami. Wywodzi się ona ze słowa pirat i hobbit. Pirat, gdyż koledzy zauważyli u mnie wadę, gdy się śmieję, zamyka mi oko jedno i dlatego nazwali mnie piratem. Taka trochę dziwna ta ksywka, no ale dobra. A jestem też niski, jak hobbit. No i zmieszałem te dwa słowa. Piraty, ale odjąłem te ty i dodałem końcówkę hobbit. Pirabit. Dostałem PL, bardzo pospolita ta nazwa, no ale <clears throat> co mam zrobić? Dobra, no to gramy sobie. Widzicie, cały czas mówię, ja nagrywam jeden odcinek po jednym odcinku. Dzisiaj przez jeden dzień zdążyłem nagrać bardzo wiele odcinków. Wtedy miałem brak prądu różnych tych i tak naprawdę już bym miał z 15 tych odcinków, ale albo za duży rozmiar, albo za mało, albo za szybko, albo nie słychać mnie. Niestety musiałem bardzo dużo tych odcinków robić, więc postanowiłem kolejny raz nagrać. Mam nadzieję, że będzie ok. No dobra, no to gramy. Piaszczysta rzeka, Stuhr. Dobra. Może być. Gramy z czołgami Lowe, jest 3. Obiektyw to chyba jakoś tak, ten skrót jest nieważny. Mamy G tutaj P. Słyszałem w internecie, że jeden z najlepszych art. I chyba tak, to jest on, tak? Ten po lewo, tak. Dobra, patrz, jak ładnie wyglądam. Teraz taki screenshot. O, właśnie. Patrzcie, jakie efekty dodali, że strzelają. No już niestety nie zobaczymy, ale na ich mapach tak. Przecież wybuchają takie bomby przed nami. O, właśnie, był jednej z nich. Takie ciekawe, nawet tam nie warte mówienia, o, to jest obiektyw, tak. Nie warte nawet mówienia, no ale co tam. Na razie nie mam co mówić na początku bitwy, więc chociaż może niektórych tym zaciekawiam. Dobra, nagrywamy już 2-3 minuty, naprawdę. Niestety te limity bardzo mnie męczą.
Dlatego potrzebuję waszego wsparcia. Oczywiście nie żaluję, jak to niektórzy od razu reagują. Chodzi o to, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jeżeli oczywiście wam się podoba. To też mi daje to, że dostaję jakieś tam pieniądze, grosze, tam mogę trochę dołożyć, ale niestety na razie mam kiepsko. Więc gdy zasubskrybujecie, dostanę pieniądze na rozwój kanału. Niestety za wolno celuję. Na rozwój kanału, czy kupienie nowego, pełnej wersji tego programu, gdyż on mi się bardzo podoba, nie jest w ogóle skomplikowany. I tak, niestety o kurde, niestety w innych odcinkach widzieliście przyspieszoną wersję, chyba. Jeśli się pogubiłem, to wstawiłem tego YouTube'a, czy nie. Więc tylko najgorsze jest właśnie ustawienie tempa nagrywania. O, 100 Y, czy tam jak to niektórzy, o Boże, no ten koleś, Jezu, kurde, nienawidzę tego typu typów, tego typu typów. O, Hummel, to jest Hummel, nie wiem, jak to się czyta, chodzi o to, że czołg, arta, po prostu długo wiem więc jaki czołg jest, jakiej pozycji, rangi, w sensie nie, ja mam tego typa dosyć, no tak, jeszcze na jaki tak już wkurza, tu wywala mnie. Kolejny pocisk od Hummela. Teraz my się tak pobawimy, co? Oczywiście wiem, poczekałem, ale wolałem wycelować i potem się z nim pobawić. Och, niestety rozwalili mi to. Tak, tak. Kurde, artyleria. Za dużo sobie graliśmy, 5 minut już leciało. No dobra, ale cóż poradzić. Okej, witam was po przerwie. Stopowałem, gdyż nie chcę naprawdę marnować czasu. Obecnie stoimy tak w bitwie. Tutaj robię te prywatne, oczywiście o tutaj, o tutaj. Tak mniej więcej myślę, że nas dobrze wbiło. Na dobre tiery. Tiery, mapę, ogólnie wszystko mi się podoba. Oprócz jednej rzeczy. Tego nienawidzę na tej mapie. Nienawidzę podbijać bazy. Bardzo rzadko ktoś tu wygra bitwę poprzez zdobycie bazy. Częściej po prostu się wszyscy rozwalają. To jest bardzo częste na tej mapie. Dlatego po prostu nie lubię tej mapy. Nie, mapy, ale nie lubię, kiedy jest na niej bitwa spotkaniowa. To jest mapa Prochorówka, jakaś Prochorówka, ja to nie wiem, nazywam Prochorówka. O, 14 złoto. O właśnie, odnośnie czołgów ze złoto. Ja nie widzę sensu kupowania czołgów ze złoto. Tracimy prawdziwe pieniądze na czołgi.
Do gry, którą prawdopodobnie większość z nas nie będzie tam grała za jakiś czas. Więc to jest strata czasu. Złoto można zdobyć poprzez... O właśnie, taka ciekawostka. Jeżeli dodacie swój numer telefonu i go zweryfikujecie, maila IP, dostaniecie 100 golda. Jeżeli zmienić hasło, dostaniecie 300. Takie ode mnie surprisik, poradnik, ale nie chcę dla tego zdania nagrywać oddzielnego odcinka, bo to nie miałoby sensu. Dlatego tak wam mówię w trakcie odcinka. Dobra, tego może uda nam się rozwalić. Jeden dzień ucieknie. Nie, to chyba nie rozwali już. Jedziemy, co tam możemy zginąć, ale zawsze coś. O, dobra. No i to jest właśnie najgorsze, kiedy idziemy i nagle taki koleś nam wyskakuje. Niestety nie przebiliśmy pancerza, to jest KNS. Czołg piątego tieru, kiedyś szóstego. Niestety znowu nie trafiliśmy, on ma nas już na jeden strzał. Tak, za chwilę nas właśnie otóż rozwali. Ale mam nadzieję, że no niestety wiem, głupio gram dla niektórych i chyba większości głupio gram, ale dla naprawdę to jest tylko granie, trzeba się stresować. Mamy obydwa czołgi w bitwie, jeszcze tam 2,5 minuty, więc myślę, że chwilę pogadamy. Tak szybko wam podam. Chwilę, chwilę.